Czy Bóg istnieje, czy to tylko projekcja ludzkiego umysłu? To, co w tym pytaniu jest ważne, to zrozumienie, że w ogóle zagadnienie czy problem e, wiary w Boga jest błędnym w ogóle e, rozważaniem z góry, które prowadzi cię powiedzmy na manowce czy do ślepej uliczki. Osoba, która wierzy w Boga, często jakby uważa tego Boga za coś ważnego. Osoba, która nie wierzy w Boga, również podświadomie uważa Boga za coś ważnego, ponieważ jakby swoje życie poświęca sprzeciwianiu się czegoś, czego według tej osoby nie ma, więc jest to jakby bez sensu też w swej istocie. Więc to, co jest najbardziej tutaj istotne w całym tym zagadnieniu, to zrozumienie tego, czym jest natura. To po pierwsze, po drugie, zrozumienie, że skoro człowiek coś tworzy i skoro istnieją byty niższe od człowieka, tak jak zwierzęta czy rośliny, tak samo jest to logiczne, że istnieją wyższe siły, wyższe inteligencje, czy też natura po prostu, siła, która napędza całą naturę, którą po prostu widzisz, czy to za oknem, czy spoglądając na siebie samego. Więc to, co jest istotne, to zrozumienie, że człowiek jest inteligentnym projektem, a nie dziełem przypadku, ponieważ dzieło przypadku, ten koncept sam w sobie jest bez sensu, bo co to miałoby znaczyć, że coś jest przypadkowe, czyli innymi słowy bezsensowne, czy też głębiej martwe. Ten koncept nie ma sensu po prostu. Natomiast jednocześnie problem wiary w Boga również jest absurdalnym zagadnieniem. Wiara czy niewiara w coś nie jest nam do niczego potrzebna.